Nowy sezon Premier League startuje, a ten rok zapowiada się niezwykle ciekawie. Przebudowany Liverpool będzie bronił tytułu, Manchester City będzie chciał odzyskać tron, a Manchester United będzie liczył, że wzmocnienia pomogą odzyskać dawny blask. A może w końcu będzie to sezon Arsenalu? W tym filmie przedstawię, co trzeba wiedzieć o każdej z drużyn Premier League na nowy sezon 2025/26 oraz typuję, które miejsca finalnie zajmą na koniec sezonu. Lecimy alfabetycznie, zaczynając od Arsenalu. Po trzech z rzędu wicemistrzostwach Arsenal wchodzi w nowy sezon z jednym celem: wreszcie sięgnąć po tytuł. Mikel Arteta jest przekonany, że drużynie brakuje już naprawdę niewiele, by przełamać tę barierę i trudno się z nim nie zgodzić. W poprzednim sezonie największym problemem był brak skutecznego napastnika. Żaden nie zdobył w lidze nawet 10 goli. To statystyka, która potrafi zdecydować o mistrzostwie. W tym roku jednak Arsenal postanowił to naprawić. Do drużyny dołączył Viktor Gyökeres, napastnik, który ma być brakującym ogniwem w ataku. Wzmocnienia nie skończyły się jednak na nim. Klub sprowadził też Martina Zubimendiego, Christiana Norgarda, Noniego Madueke oraz Kepę Arrizabalagę. To transfery, które wzmacniają każdą formację, od bramki przez środek pola aż po skrzydła. Widać, że w Arsenalu jest jasny plan i konsekwentna realizacja. Mikel Arteta, uznawany za jednego z najlepszych menedżerów na świecie, doskonale zna swój zespół i wie, co zrobić, żeby w decydujących momentach utrzymać nerwy na wodzy. Teraz wszystko zależy od tego, czy drużyna zmieni rolę wiecznych wicemistrzów na prawdziwych zwycięzców. Pytanie brzmi, czy to wreszcie sezon, w którym Arsenal przerwie lata czekania na mistrzostwo? Kibice na Emirates mają prawo wierzyć, że tak. Ja przewiduję, że to będzie ich sezon i zajmą pierwsze miejsce. AstonVilla ma za sobą udany sezon, w którym pod wodzą Unai Emery'ego dotarła do ćwierćfinału Ligi Mistrzów i półfinału Pucharu Anglii. Mimo tych sukcesów kibice odczuwają pewien niedosyt, ponieważ drużyna ostatecznie nie zakwalifikowała się do Ligi Mistrzów, a walka o trofea wciąż trwa. W nadchodzącym sezonie celem będzie dalszy rozwój i powrót do elity europejskiego futbolu. Letnie okno transferowe w Aston Villi jest wyzwaniem ze względu na zasady Premier League dotyczące rentowności i stabilności finansowej. Wbrew oczekiwaniom kibiców i trenera, klub nie dokonał wzmocnień. W zeszłym sezonie kluczowe postacie to Morgan Rogers, który stał się jednym z najbardziej pożądanych graczy w lidze, oraz Youri Tielemans, wyróżniony za konsekwencje i wkład w grę. Trener Emery wciąż szuka sposobu na zdobycie pierwszego trofeum z Villą. Przewiduje się, że w nadchodzącym sezonie drużyna skupi się na Lidze Europy, którą Emery zna doskonale.
Mimo braku spektakularnych transferów, zespół ma potencjał, a fani liczą na dalszy rozwój pod okiem hiszpańskiego menedżera. Wszyscy są zgodni, że Villa jest transformowana pod wodzą Emery'ego, ale kluczowe pytanie brzmi, czy klub zdoła się nadal rozwijać, mając ograniczone możliwości transferowe. Przewiduję, że zajmą piąte miejsce. Bournemouth zakończyło poprzedni sezon na dziewiątym miejscu, zdobywając 56 punktów, czyli najlepszy wynik w historii klubu. Zespół Iraoli grał efektownym pressingiem, pełnym energii i momentami zachwycał. To nie było tylko granie, to była wizytówka całego projektu. Problem pojawia się z tyłu pola. Kluczowi obrońcy jak Huijsen i Miloš Kerkez przenieśli się do dużych klubów. To może wyglądać jak katastrofa. Cała linia defensywna idzie do wymiany. I to jest wyzwanie, ale jednocześnie szansa. W ataku wciąż są kluczowi zawodnicy jak Evanilson, Kluivert czy Semenyo, który przedłużył kontrakt aż do 2030 roku. Drużyna wierzy, że z przywróceniem stabilności w defensywie i utrzymaniem dynamiki z ofensywy można nie tylko przetrwać, ale i pozytywnie zaskoczyć. Mówią o budowie fundamentów na przyszłość, z nadzieją, że Vitality Stadium stanie się miejscem, gdzie znów będzie się chciało przychodzić i wspierać ożywiający się klub. Przewiduję, że zajmą 12. miejsce. W Brentford zaczyna się nowa era. Thomas Frank, który przez 7 lat budował drużynę, odszedł do Tottenhamu, a jego miejsce zajął Keith Andrews, dotychczasowy trener odpowiedzialny za stałe fragmenty. To dla niego pierwsza praca w roli menedżera w Premier League i od razu ogromne wyzwanie. Lato przyniosło poważne osłabienia. Klub opuścił Bryan Mbeumo, sprzedany do Manchesteru United, a w jego ślady poszli Norgaard czy Flekken. Na ten moment niepewna przyszłość jest też Wissy. To oznacza, że Brentford stracił kilku kluczowych zawodników w jednym oknie transferowym. W ich miejsce pojawiły się jednak nowe twarze. Jordan Henderson wniesie do drużyny ogromne doświadczenie zdobyte w Liverpoolu i reprezentacji Anglii, a Kelleher ma wypełnić lukę w bramce. Nowym kapitanem został Collins, co jasno pokazuje, kto ma być liderem w tej przebudowanej drużynie. Jedno jest pewne, dla kibiców to będzie sezon pełen emocji i niepewności. Drużyna musi znaleźć nową tożsamość i udowodnić, że mimo tylu zmian wciąż potrafi rywalizować z najlepszymi. Jeśli Andrews szybko złapie wspólny język z zawodnikami, Brentford może jeszcze zaskoczyć. Myślę, że odejścia kluczowych zawodników wpłyną na wyniki i Brentford będzie walczył tylko o utrzymanie. Przewiduję, że zajmą 18. miejsce.
Brighton zakończyło poprzedni sezon na 8. miejscu. To ich drugi najlepszy wynik w historii, a mimo to wciąż czują lekki niedosyt, bo bardzo blisko było Ligi Europy. Fabian Hürzeler, młody trener, który dołączył latem 2024 roku, wniósł dużą energię i ofensywną wizję. W przerwie letniej zrobili ruchy, które pokazują wizję przyszłości. Odszedł João Pedro, ale przyszło kilku młodych i obiecujących piłkarzy. Do tego doszli Diego Coppola czy Maxim de Cuyper, którzy mają pomóc w odbudowie defensywy po sezonie, w którym Brighton straciło aż 59 goli. Nie zapomniano też o doświadczeniu. James Milner przedłużył kontrakt, a jest to cenny mentor, który wnosi spokój do szatni i może pokazać nowemu pokoleniu, czym jest stabilność. Dla kibiców to sezon pełen nadziei. Młoda kadra, śmiała taktyka, powrót do ambicji europejskich. Czy ich energia zmieni się w kolejne skoki w tabeli? Brighton może być niespodzianką sezonu. Mają szansę na powtórkę dobrego sezonu, jeśli młodzi szybko się odnajdą. Ofensywna filozofia może być ich atutem, ale muszą poprawić stabilność w obronie, jeśli chcą być konsekwentni. Przewiduję, że zajmą 8. miejsce. Burnley wchodzi w sezon z nadzieją na utrzymanie. Po kolejnym awansie Burnley wraca do Premier League, mając za sobą imponujący sezon w Championship. Zespół Scotta Parkera zdobył 100 punktów, a jego obrona była najszczelniejsza w całej Anglii, tracąc zaledwie 16 goli w 46 meczach. Burnley postawi na pragmatyzm, a nie na ofensywne fajerwerki. Różnica poziomów między ligami jest olbrzymia, dlatego priorytetem będzie gra pod wynik. Dla trenera Scotta Parkera to trzecie podejście do utrzymania zespołu w elicie. Po spadkach z Fulham i Bournemouth wyciągnął wnioski z przeszłości. Tym razem stawia na organizację i minimalizowanie ryzyka, by przetrwać cykl awans-spadek. Latem doszło do kilku ważnych zmian. Fala odejść z klubu zmusiła ich do dokonywania kilku transferów. Jednym z ciekawych i zaskakujących transferów jest Kyle Walker, który wnosi do drużyny doświadczenie i przywództwo, a także doświadczony bramkarz Martin Dubravka. Dodatkowym wzmocnieniem będzie wracający po kontuzji Aaron Ramsey. Burnley wchodzi do Premier League, by walczyć o przetrwanie, stawiając na niską linię obrony, mądry pressing i szybkie kontrataki. Jeśli uda im się szybko wdrożyć tę taktykę, utrzymanie jest w ich zasięgu. W przeciwnym razie czeka ich bardzo długi i trudny sezon. Z powodu dużego przeskoku jakości, rotacji w składzie i potrzeby zgrania nowych zawodników, typuję ich do spadku. Przewiduję, że zajmą 20. miejsce. Chelsea wchodzi w sezon z nowymi ambicjami i pytaniami. Po zdobyciu Ligi Konferencji UEFA i awansie do Ligi Mistrzów, klub stawia sobie cel – walka o Mistrzostwo Anglii.
Jednak droga do tytułu nie będzie prosta. Letnie okno transferowe było intensywne. Do drużyny dołączyli João Pedro z Brighton, Jamie Gittens z Borussii Dortmund oraz Delap z Ipswich Town. Chelsea sprzedało też kilku zawodników takich jak Kepa Arrizabalaga, Madueke czy João Felix, co przyniosło dodatkowe środki na potencjalne wzmocnienia. W obronie Chelsea zmaga się z kontuzją Colwilla, który przeszedł operację więzadeł i może być nieobecny przez większość sezonu. W jego miejsce do drużyny dołączył Jorrel Hato z Ajaxu. Sezon dla nich pod przywództwem Cole'a Palmera zapowiada się ekscytująco. Chelsea ma potencjał, by walczyć o najwyższe cele, ale kluczowe będzie, jak nowi zawodnicy wkomponują się w zespół i czy uda się uniknąć kontuzji kluczowych graczy. Przewiduję, że zajmą czwarte miejsce. CrystalPalace wchodzi w sezon w świetnych nastrojach. Zdobyli pierwszy w historii klubu Puchar Anglii, a do tego zapewnili sobie grę w europejskich pucharach. Ostatecznie trafiają do Ligi Konferencji, a nie Ligi Europy z powodu konfliktu przepisów z Lyonem, ale i tak to ogromny krok naprzód. Oliver Glasner poukładał tę drużynę w sposób, który daje efekty. Miniony sezon zakończyli z rekordowymi 53 punktami w Premier League, co jest najlepszym wynikiem w historii klubu. Grali w ustawieniu 3-4-2-1 z agresywnym pressingiem i szybkim przechodzeniem do ataku. Po zdobyciu pucharu pokazali, że to nie jest już jednorazowy wyskok, tylko styl gry, który naprawdę działa. Latem klub działał rozsądnie na rynku transferowym. Do drużyny dołączył bramkarz Benitez z PSV oraz lewy obrońca Sousa z Ajaxu. To wzmocnienia, które mają podnieść jakość defensywy. Najwięcej emocji wzbudza jednak sytuacja z Gueim. Jego kontrakt się kończy za rok, a Liverpool jest poważnie zainteresowany kupnem. Pod lupą jest też Eberechi Eze, którego Arsenal kusi już od roku. W ataku liderem jest Mateta. W zeszłym sezonie strzelił 14 goli w lidze, do tego dołożył trafienia w finale Pucharu Anglii. To napastnik, który potrafi przesądzić o wyniku. Kluczowe będzie to, czy uda się zatrzymać Guehiego i Eze. Jeśli tak, drużyna powinna utrzymać miejsce w górnej połowie tabeli i spróbować namieszać w lidze konferencji. Ale jeśli któryś z nich odejdzie, może być trudno utrzymać stabilność, na którą pracowali przez cały poprzedni sezon. Zakładając, że nie sprzedadzą podstawowych zawodników, przewiduję, że zajmą 11. miejsce. Everton wchodzi w sezon z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony nowy stadion i świeży start, z drugiej ogrom pracy do wykonania. David Moyes wrócił do klubu w styczniu i ustabilizował drużynę, ale teraz musi ją praktycznie przebudować od nowa. Latem pożegnał aż 9 piłkarzy, a kadra liczyła zaledwie 15 zawodników. Największą zmianą jest oczywiście przeprowadzka. To nie tylko nowy adres, ale też symbol odbudowy klubu, zarówno sportowo, jak i wizerunkowo.
Letnie transfery były przemyślane, choć dalekie od rekordowych kwot. Do zespołu dołączyło kilku zawodników, którzy mają wprowadzić rywalizację na pozycjach. Z kluczowych piłkarzy zostali Pickford, który w poprzednim sezonie zanotował 12 czystych kont, oraz Jarrad Branthwaite, którego klub chce zatrzymać mimo zainteresowania większych rywali. Nie obyło się jednak bez strat. Dominic Calvert-Lewin po 9 latach opuścił klub i trafił do Leeds na zasadzie wolnego transferu. To koniec pewnej epoki w ataku Evertonu. Moyes ma doświadczenie, trzon drużyny i nowy stadion, który może dodać energii. Ale wciąż czeka go walka z ograniczeniami budżetowymi. Budowa stadionu pochłonęła ogromne środki, choć refinansowanie długu ma przynieść klubowi około 50 milionów funtów oszczędności rocznie. Jeśli uda się uniknąć kontuzji i utrzymać najważniejszych zawodników, Everton może spokojnie zrealizować plan utrzymania się w środku stawki. Jeśli nie, nowy rozdział może zacząć się od nerwowej walki o punkty. Przewiduję, że zajmą 13. miejsce. Fulham ma za sobą udany sezon, który zakończyli na 11. miejscu, zdobywając rekordowe 54 punkty i docierając do ćwierćfinału Pucharu Anglii. Mimo to w Londynie narasta frustracja. Klub, choć stabilny, zdaje się tkwić w środku tabeli. Okienko transferowe Fulham było do tej pory wyjątkowo skromne. Brak większych ruchów kadrowych niepokoi kibiców, a trener Marco Silva, który wchodzi w ostatni rok kontraktu, nie kryje swojego rozczarowania. W tle narasta frustracja związana z kosztowną przebudową stadionu, która pochłonęła około 350 milionów funtów. Choć inwestycja ma się opłacić w przyszłości, teraz prowadzi do podwyżek cen biletów i braku funduszy na wzmocnienia, co rodzi pytania o długofalowe ambicje właścicieli. Fulham pokazało, że potrafi rywalizować z najlepszymi, o czym świadczy zwycięstwo 3-2 nad Liverpoolem. Problem leży jednak w braku stabilności. Zespół traci punkty w meczach z niżej notowanymi rywalami i często wypuszcza zwycięstwa z rąk. Ta nierówność jest głównym czynnikiem hamującym rozwój klubu. Mimo to zespół ma mocne punkty, w tym energetyczny system trenera Silvy oparty na mocno pracujących skrzydłach i obrońcach, jak choćby Robinson. W środku pola siłę stanowi Sasha Lukic, a elastyczność w ataku wnosi Alex Iwobi. W ataku największe nadzieje związane są z Rodrigo Munizem, od którego oczekuje się, że przejmie rolę głównego strzelca. Kibice liczą też na odbudowę i ciągłość u Emila Smith-Rowe'a, który w Fulham ma szansę na regularną grę i powrót do optymalnej formy. Fulham wchodzi w sezon jako dobrze zorganizowana i odważna drużyna, ale by myśleć o czymś więcej niż środek tabeli, potrzebuje wzmocnień i co najważniejsze, nauczenia się domykania meczów. Przewiduję, że zajmą 14. miejsce.
LeedsUnited wraca do Premier League po fenomenalnym sezonie w Championship. 100 punktów, 95 strzelonych bramek i solidna defensywa, która pozwoliła rywalom trafić tylko 30 razy. Daniel Farke poukładał tę drużynę od podstaw i sprawił, że znów wygląda jak klub z ambicjami. Kluczowe role odegrali Joel Piroe, który zdobył 19 goli, oraz Daniel James i Manor Solomon, którzy rozrywali obrony rywali swoją szybkością. Lato było w Leeds bardzo intensywne. Klub dokonał kilku wzmocnień z innych lig, a z Newcastle przeszedł Longstaff, a łączny koszt transferów przekroczył 70 milionów funtów. Farke może też liczyć na doświadczonych zawodników, takich jak Sam Byram, który podpisał nowy kontrakt, oraz na młodych graczy, którzy dostaną szansę pokazania się w Premier League. Klub planuje również rozbudowę Elland Road do ponad 50 tysięcy miejsc. To jasny sygnał, że Leeds myśli o długoterminowej przyszłości. Celem numer jeden jest utrzymanie się w lidze. Przy dobrym starcie i szybkim zgraniu nowych piłkarzy mogą być w stanie powalczyć o coś więcej niż tylko utrzymanie. Kluczem będzie dobra forma Piroe, kreatywność Jamesa i Solomona oraz to, jak szybko nowe nabytki wkomponują się w drużynę. Przewiduję, że zajmą 16. miejsce. Liverpool pod wodzą Arne Slota rozpoczyna sezon jako obrońca tytułu. Klub zakończył poprzednie rozgrywki z imponującym bilansem, zaledwie 4 porażkami i rekordową serią meczów bez straty bramki na wyjazdach. Presja jest ogromna, ale drużyna ma solidne fundamenty do walki o kolejny sukces. Niestety klub musiał zmierzyć się z bolesnymi odejściami. Z Anfield odeszli Trent Alexander-Arnold i Luis Diaz. Szczególnie bolesna była śmierć Diogo Joty, którego numer 20 został zastrzeżony. To wszystko spowodowało, że letnie okno transferowe na Anfield było pełne znaczących zmian, które mają wprowadzić nową jakość do zespołu. Do klubu dołączyli tacy piłkarze jak Florian Wirtz, który został ściągnięty za ogromne pieniądze i ma być nową gwiazdą zespołu, Hugo Ekitike jako wzmocnienie ataku oraz Frimpong i Kerkez, którzy odświeżą boki obrony. Styl trenera Slota to ewolucja taktyki poprzedniego szkoleniowca. Wciąż oparty na pressingu, dynamice i szybkich atakach, ale z większą kontrolą w środku pola. Mimo wielu zmian, sercem zespołu wciąż pozostaje Mohamed Salah, który w poprzednim sezonie był liderem w klasyfikacji strzelców i asyst. Sondaże ekspertów wskazują Liverpool jako faworyta do obrony tytułu, jednak różnica jest minimalna. Dodatkowym wyzwaniem dla drużyny będzie radzenie sobie z emocjami po stracie Diogo Joty, co wymaga od klubu balansu między żałobą a sportowymi ambicjami.
Jeśli nowi zawodnicy szybko wkomponują się w zespół, a weterani utrzymają formę, Liverpool może ponownie sięgnąć po mistrzostwo. W przeciwnym razie czeka ich zacięta walka o każdy punkt z najmocniejszymi rywalami. Przewiduję, że zajmą drugie miejsce. Manchester City zakończył poprzedni sezon na trzecim miejscu, 13 punktów za mistrzem, co było sporym rozczarowaniem po tym, jak zespół był faworytem do zdobycia bezprecedensowego piątego z rzędu tytułu. Sezon 24-25 był pierwszym od 2016 roku, w którym drużyna Pepa Guardioli nie zdobyła żadnego trofeum, notując wczesne odpadnięcie z Pucharu Ligi i Ligi Mistrzów, a także szokującą porażkę w finale Pucharu Anglii z CrystalPalace. Mimo plotek o odejściu, Pep Guardiola przedłużył kontrakt do 2027 roku i w swoim 10. sezonie na ławce trenerskiej ma za zadanie poprowadzić gruntownie przebudowany skład z powrotem do chwały. Kluczowym graczem pozostaje Erling Haaland, który w poprzednim sezonie zdobył 31 goli we wszystkich rozgrywkach i którego kontrakt obowiązuje do 2034 roku. Niezwykle ważną postacią jest również Rodri, którego absencja z powodu kontuzji więzadła krzyżowego była powodem 9 porażek w 12 meczach. Letnie okno transferowe było dla City przemyślane i precyzyjne. Celem było dodanie młodych talentów i wzmocnienie środka pola. Do składu City dołączyli teraz m.in. Reijnders i Ait-Nouri. Z klubu odszedł natomiast jeden z filarów drużyny, czyli De Bruyne, więc nasuwa się pytanie, czy w tym sezonie będzie miał kto perfekcyjnie obsłużyć podaniami Haalanda, jak robił to Belg. Kluczowe w tym sezonie będzie wypełnienie luki po De Bruyne, powrót do optymalnej formy Rodriego i wkomponowanie do drużyny nowych piłkarzy. Przewiduję, że zajmą trzecie miejsce. Manchester United ma za sobą niezwykle trudny sezon, który zakończył na rozczarowującym 15. miejscu w Premier League. Był to najgorszy wynik klubu od sezonu 7-3-7-4. Dodatkowo drużyna przegrała finał Ligi Europy z Tottenhamem. Mimo tych niepowodzeń kibice mają powody do optymizmu. Klub pod wodzą trenera Rubena Amorima ma za zadanie powrócić do czołówki. Władze klubu, starając się uniknąć powtórki z poprzedniego sezonu, podjęły intensywne działania na rynku transferowym. Do zespołu dołączyli Matheus Cunha, Bryan Mbeumo i Šeško, co spotkało się z aprobatą i nadzieją ze strony fanów. Kluczową postacią wciąż pozostaje Bruno Fernandes, który mimo trudności całego zespołu zanotował znakomity sezon, zdobywając 19 bramek we wszystkich rozgrywkach. Ruben Amorim cieszy się zaufaniem kibiców. Liczą oni, że pod jego wodzą i dzięki porządnym wzmocnieniom klub będzie w stanie powrócić do czołówki.
Fani wyrażają nadzieję na lepszy sezon. Przewiduję, że zajmą szóste miejsce. Newcastle United wchodzi w sezon z dużymi ambicjami, mając za sobą pierwszy od 56 lat duży sukces, jakim było zdobycie pucharu. Plany klubu obejmują walkę o mistrzostwo Premier League oraz awans do fazy pucharowej Ligi Mistrzów, choć potencjalne odejście Aleksandra Isaka mogłoby pokrzyżować te plany. W poprzednim sezonie Newcastle zajęło piąte miejsce w Premier League, zdobyło Puchar Ligi i dotarło do piątej rundy Pucharu Anglii. Najlepszym strzelcem drużyny był Aleksander Isak, który zdobył 27 goli. Klub ma jednak pewne potrzeby kadrowe. Potrzebuje wzmocnień na prawym skrzydle, w środku obrony, a także zmiennika dla Isaka oraz młodego bramkarza. Brak stabilności w zarządzie po przejęciu klubu w 2021 roku pozostaje problemem. Menedżer Eddie Howe cieszy się dużym zaufaniem fanów, zwłaszcza po zdobyciu trofeum, choć pojawiają się obawy o brak wsparcia ze strony zarządu. Kluczowymi graczami na nadchodzący sezon są Sandro Tonali, Bruno Guimaraes i Alexander Isak. Bez wzmocnień, walcząc na kilku frontach, nawet z zatrzymaniem Isaka, może być im ciężko. Przewiduję, że zajmą sensacyjnie dziewiąte miejsce. NottinghamForest, które jeszcze niedawno było typowane do spadku, zakończyło poprzedni sezon na siódmym miejscu w Premier League i zakwalifikowało się do europejskich pucharów po raz pierwszy od 30 lat. To spore osiągnięcie, ale z dużym niedosytem na koniec, bo w ostatnich kolejkach wypadli z miejsca premiowanego do Ligi Mistrzów. Pod wodzą trenera Nuno Espirito Santo, który jest wysoko ocenianym menadżerem, drużyna wypracowała solidny i zrównoważony styl oparty na mocnej defensywie. Kluczowymi postaciami w obronie byli Nikola Milenković i Murillo, który wyróżniał się dużą liczbą wybitych piłek. Drużyna potrafiła zaskoczyć, wygrywając z Manchesterem City u siebie oraz Liverpoolem i Tottenhamem na wyjeździe, a także zanotowali historyczny podwójny triumf nad Manchesterem United. Najlepszym strzelcem poprzedniego sezonu był Chris Wood z 20 golami, jednak sekretem wzrostu w nadchodzącym sezonie ma być Elliot Anderson, który grając głębiej ma za zadanie odbierać piłki i dostarczać je do napastników. Największym wyzwaniem dla trenera Nuno będzie rotacja składem. W poprzednim sezonie używał on zaledwie 23 zawodników, co było najniższą liczbą w lidze, co może okazać się problemem w nowym sezonie, kiedy dojdą mecze w czwartek i w niedzielę. Fani są bardzo optymistyczni i uważają, że kluczowym graczem będzie Morgan Gibbs-White. Przewiduję, że zajmą 10. miejsce. Sunderland wraca do Premier League po awansie wywalczonym w finale playoffów Championship, pokonując Sheffield United.
Zespół zakończył poprzedni sezon na czwartym miejscu w Championship, a jego najlepszym strzelcem był Wilson Isidor z 13 bramkami we wszystkich rozgrywkach. Sunderland wyróżnia się modelem rekrutacji opartym na młodych zawodnikach, co będzie poddane testom na najwyższym poziomie. Menedżer Regis Le Bris, który zasłynął z rozwijania młodych talentów w Lorient, wydaje się idealnym wyborem na to wyzwanie. Kluczowym zawodnikiem na nadchodzący sezon ma być Enzo Le Fée, pozyskany w styczniu i chwalony za swoją kreatywność i umiejętności techniczne. Innym zawodnikiem, na którego warto zwrócić uwagę, jest Dan Neil, 23-letni wychowanek, który w poprzednim sezonie wziął na siebie większą odpowiedzialność. Klub zarobił spore pieniądze na sprzedaży zawodników. Udało się dzięki temu dokonać rekordowego transferu, pozyskując do środka pola Habiba Diarrę. Mimo że wśród fanów panuje ogromny optymizm, głównym powodem jest brak doświadczenia i zgrania na poziomie Premier League. Przewiduję, że zajmą 19. miejsce. Tottenham wchodzi w nowy sezon z nowym menadżerem Thomasem Frankiem. Po tym jak w poprzednich rozgrywkach pod wodzą Postecoglou drużyna zajęła 17. miejsce w Premier League. Mimo słabej pozycji w lidze, klub zakończył 17-letnią posłuchę, zdobywając Puchar Ligi Europy. Nowy menedżer Thomas Frank, który jest wysoko ceniony, jest znany ze swojego pragmatycznego i adaptowalnego stylu. Lubi zawodników, którzy podejmują ryzyko, co może wpłynąć na ofensywną grę Tottenhamu. Kluczowym zawodnikiem w zespole ma być Mickey van de Ven, którego rola jest niezbędna w agresywnym systemie pressingu. Mimo to jest on podatny na kontuzję, co może być problemem dla trenera. Warto też dodać, że szeregi Tottenhamu opuścił Son. Przez to wszystko fani podchodzą do nadchodzącego sezonu z ostrożnym optymizmem. Kibice uważają, że kluczowym graczem będzie Dominic Solanke, a najbardziej niedocenianym Pedro Porro. Eksperci wierzą, że większe skupienie na rozgrywkach krajowych w połączeniu z pragmatycznym stylem Franka sprawi, że drużyna będzie trudniejsza do pokonania, jednocześnie ożywiając styl ofensywny. Przewiduję, że zajmą 7. miejsce. WestHam United zakończył poprzedni sezon na 14. miejscu w Premier League pod wodzą Juliana Lopeteguiego, co wywołało u kibiców uczucie apatii. Klub wydał dużo pieniędzy na zawodników, którzy sprawili, że zespół stał się starszy, wolniejszy i gorszy. Obecny menedżer Graham Potter znajduje się pod presją, aby poprawić wyniki, ponieważ jego era jeszcze nie przekonała kibiców. Ma za zadanie odświeżyć kadrę, która potrzebuje większej mobilności oraz wprowadzić bardziej spójną politykę transferową. Kluczowym graczem zespołu jest Jarrod Bowen, który w zeszłym sezonie był najlepszym strzelcem z 14 bramkami we wszystkich rozgrywkach i został mianowany kapitanem. Na wyróżnienie zasługuje również Aaron Wan-Bissaka, który w swoim pierwszym sezonie zaliczył najwięcej przechwytów w lidze.
Klub wydał kilkadziesiąt milionów, ale nie dokonał specjalnych wzmocnień w składzie, co sprawia, że nastroje wśród kibiców są niepokojące, ale zakładają, że Potter dzięki swojej adaptacyjności pozwoli im utrzymać się na powierzchni nieco dłużej. Przewiduję, że zajmą 15. miejsce. Wolverhampton zakończyli poprzedni sezon na 16. miejscu w Premier League. Sezon był podzielony na dwie części. Pierwsza pod wodzą Gary'ego O'Neilla została opisana jako fatalna, a druga, w której zespół desperacko walczył o utrzymanie, rozpoczęła się po objęciu sterów przez Vitora Pereira w grudniu 2024 roku. Największym wyzwaniem dla zespołu jest zastąpienie kluczowych graczy, którzy przyczynili się do zdobycia 55% bramek drużyny. Z klubu odeszli Matheus Cunha, Rayan Ait-Nouri i Pablo Sarabia. Martwić może brak sensownych wzmocnień na tę pozycję. Trener Vitor Pereira jest dobrze wspominany przez fanów, którzy cenią jego osobowość i sukcesy na boisku. Kluczowym graczem na nadchodzący sezon ma być João Gomes, technicznie uzdolniony pomocnik. Na szczególną uwagę zasługuje również Strand Larsen, który w swoim pierwszym sezonie zdobył 14 bramek. Fani wyrażają również frustrację, że właściciele klubu, którzy bardziej interesują się swoimi zespołami e-sportowymi, powstrzymują rozwój drużyny. Przewiduję, że zajmą 17. miejsce. Podsumowując, tak prezentuje się tabela na koniec sezonu według moich przewidywań. Z chęcią poczytam w komentarzach wasze typy na ten sezon. Piszcie, kto wygra, a kto spadnie. Lajkujcie, jeśli film wam się podobał i do następnego filmu.